Spotkamy się przy stole. Pobiegnę w świat wiatrem wśród srebrnych gwiazd, który letniej nocy sen niesie, że trwamy i trwać będziemy w miłości, szczęściu i na przekór zapomnieniu czarną przeżyjemy ziemię i grób. Tam na końcu, nad żab rechotem, wśród jabłkowego usiądziemy sadu. Przy stole z zadr spotkanie nasze, jaśminową opijemy wiosną na ceracie czerwonej kraty młodości naszej. My, którzy byliśmy, jesteśmy, którzy już zawsze będziemy nasz świecie razem. Urodziłem się z wami. Nie zostawiajcie wspomnień tylko samych.